Spotykamy się dzisiaj z panem Jackiem Lechem, legendą polskiej estrady, polskiego bitu lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, no i legenda, która trwa do dziś. Chciałbym pana zapytać o, o kilka rzeczy. Ja tylko tak zaznaczę, wie pan, że moja mamuśka jeszcze trzyma. To jest stare pocztówki plastikowe z pana legendarnymi już cygańską wróżbą, dwadzieścia lat, a może mniej. To y, przypomnienie dla tych z państwa, którzy, y, których pamięć no, nie sięga tych tak odległych czasów. Pan Jacek wylansował między innymi takie przeboje jak Warszawa jest smutna bez ciebie, y, Gdzie szumiące topole, y, Bądź dziewczyną moich marzeń, no i wiele, wiele innych, na pewno nam zaraz y, o nich opowie. Proszę mi powiedzieć, pańska przygoda z piosenką rozpoczęła się od zwycięstwa w konkursie piosenki Młodych Talentów, tak? Kiedy to było i, i co to za konkurs?
Przede wszystkim chciałem się przywitać również z telewidzami. Witam bardzo gorąco i bardzo serdecznie wszystkich telewidzów. No cóż, podał tu pan, panie Mirku, raptem kilka piosenek, które były przebojami. Ja nie będę mówił już o wszystkich piosenkach, bo to podejrzewam, że mamy zbyt mało czasu na antenie, ale było ich dużo, dużo więcej, nieważne. Następne pytanie to, kiedy to się zaczęło? Otóż zaczęło się to w sześćdziesiątym, w roku sześćdziesiątym szóstym. Dlaczego się tak uśmiecham, bo to jest już szmat czasu. No właśnie na przeglądzie piosenkarzy amatorów w Jeleniej Górze to był taki, taki ogólnopolski przegląd zespołów i piosenkarzy amatorskich. No gdzie tam akurat udało mi się po raz kolejny w tym amatorskim ruchu wygrać ten festiwal i no, szczęśliwym zbiegiem okoliczności na ten festiwal przyjechali menadżerowie zespołu Czerwono-Czarni, którzy potrzebowali naboru do, do zespołu, ponieważ odchodził z zespołu odchodził Maciek Osowski i Zbyszek Bizoń. I w związku z tym oni szukali nas, jakiegoś naboru nowego, narybku tak zwanego. No i coś im wpadłem widocznie w oko, zaproponowali mi. Ja byłem zszokowany, absolutnie zszokowany, bo to wtedy na topie dziewiętnaście.
Mhm, mhm. Ile pan miał lat? Mhm.
Zszokowany dlaczego? Dlatego, że na topie akurat była Kasia Sobczyk z Małym Książę,
Tak.
Karin Stanek, swoje, swoje przeboje największe. No, no, no co tu dużo gadać, no.
Jak mi ktoś zaproponował, tak, jak mi ktoś zaproponował i to tak niespodziewanie, że czy nie mógłby pan, jeszcze do mnie pan, do takiego właściwie gówniarza, mówią menadżer czerwono-czarny, czy by pan...
Gwiazdy i pan wśród nich?
Ja nie wiedziałem, co w ogóle mam powiedzieć, ale no powiedziałem oczywiście, naturalnie, ale co i kiedy, gdzie ja mam śpiewać, co mam śpiewać, wszystko się pan dowie.
Rozumiem. Mhm. Mhm.
No i tak, tak się stało.
Mhm. Gdzie stacjonował ten zespół Czerwono-Czarni? Bo przecież wiem, że lata sześćdziesiąte to kolebka Szczecin, Gdańsk i, i Wybrzeże.
W tamtym, w tamtym okresie, tak, nie, w tamtym okresie Czerwono-Czarni jako grupa należeli, no to tak może nieładnie powiedziane należeli, ale podlegali pod estradę szczecińską.
Mhm, mhm.
Tam to była jedna z najbardziej prężnych estrad w owym, w owych czasach, koniec lat sześćdziesiątych. No potem były takie estrady też prężne na wybrzeżu, jak pana Walickiego w Gdańsku, w Sopocie. No ale mimo wszystko ta szczecińska była najbardziej prężną estradą i tam właśnie od samego początku właściwie Czerwono-Czarni. Zresztą robili te konkursy, dziesiątki tak zwane, złote dziesiątki, tak.
Mhm. Mhm. Złota Dziesiątka, tak? Słynne, tak.
No i tam żeśmy dosyć długo pracowali, dopóki, no dopóki coś tam nie grało.
Mhm.
No.
Mhm.
Wiadomo, że <laughs> życie jest życiem.
Y Rozumiem. A właśnie chciałem pana zapytać, no bo przecież pan młody człowiek, jak pana przyjęli ci starzy wyjadacze, ci te, te, te sławy, gwiazdy? Jak to było w zespole z przyjęciem właśnie młodego człowieka?
No więc muszę panu powiedzieć, że y, y, nie mogę narzekać teraz z perspektywy czasu. Y, absolutnie nie narzekam na y, jakieś złe przyjęcie. Może y, y, ze strony jednej, może dwóch osób, nie będę wymieniał nazwisk oczywiście, y, co tak uważali, że no przyszedł gówniarz, prawda?
Mhm.
No i ma na, ma na, ma na koncertach, ma na koncertach i, i nie śpiewając swoich przebojów, bo jeszcze ich nie miałem, ma na koncertach brawa i to takie fajne brawa.
Małoletni albo już no, dopiero co letni. Mhm.
Ale resztę zespołu, oczywiście, no, to jak powiedziałem, no to zawsze są w zespole jakieś czarne owce,
Mhm.
które mi za bardzo nie sprzyjały, ale ja się tym nie przejmowałem, dlatego że ja zostałem przyjęty przez menadżera zespołu Czerwono-Czarni, a nie przez jakiegoś muzyka czy, czy jakiegoś piosenkarza.
Mhm. Tak.
Także ja miałem autentyczne poparcie od razu od góry u, u, u swojego zwierzchnika, także no a poza tym y, od razu się zaprzyjaźniłem i z Karin, i z Kasią, z Tośkiem Keczerem.
No i jeszcze no, ze Zbyszkiem Bizoniem to, to wiadomo, do dzisiejszego dnia jesteśmy, jak przyjeżdża do Bielska, to jesteśmy...
Nawiasem mówiąc, pochodzi z Bielska, prawda? Pan Zbigniew Bizoń.
Tak, to, to się, to się spotykamy i to bardzo często. No ale co długo żeśmy nie, po, nie popracowali razem ze Zbyszkiem, dlatego że no, on po, potem odszedł od Czerwono-Czarnych, założył zespół Bizony,
Mhm.
ale y, przyjaźń trwa do dzisiejszego dnia.
Mhm. Y, proszę mi powiedzieć, bo nie wiem, proszę mnie skorygować, o ile się, o ile się mylę, ale wydaje mi się, że pan był ostatnim, ostatnią gwiazdą tego zespołu, że później zespół no, przestał grywać, przestał koncertować i te piosenki, które pan wylansował, to były chyba no, najbardziej znane z tego ostatniego okresu działalności zespołu, czy tak?
Może, może nie do końca tak. Owszem, ja byłem do samego końca zespołu Czerwono-Czarni, jak już wszyscy podchodzili od zespołu. Karin, Kasia, Fabian, Keczer. Z Zomerskim postanowiliśmy i z Klaudiuszem Magą, świętej pamięci, postanowiliśmy nie kończyć jako Czerwono-Czarni, tylko no, ja po prostu zostałem sam jako wokalista.
Mhm.
Grupa instrumentalna została jako grupa instrumentalna Czerwono-Czarni. No i tak, tak koncertowaliśmy przez jakiś okres czasu. Nagrałem w tym okresie właśnie nagrałem swoją pierwszą płytę, bo to dziwne, swojego pierwszego longplaya.
Mhm.
Nie mówię o małych czwórkach, które wcześniej się poukazywały, ale to były właśnie, to był pierwszy longplay, już później jak, jak, jak nie było żadnego wokalisty, solisty w zespole Czerwono-Czarni, to ja mogłem nagrać wtedy sobie płytę solową, tak zwanego longplaya, i to właśnie z tym ostatnim zespołem, z tym ostatnim zespołem, składem zespołu Czerwono-Czarni, z którym wyjeżdżaliśmy za granicę, masę koncertów graliśmy w Związku Radzieckim bardzo, bardzo dużo, to już nawet nie, nie wiem dokładnie, jak, jak to określić tu w Europie, dawne N R D, Czechosłowacja, Rumunia, Bułgaria.
Mhm.
Także to było, to był, to był koniec już pracy. Właściwie powiedzieliśmy sobie, dajmy sobie odpocząć może i róbmy to, co, co chcemy.
Mhm.
Ja też właściwie chciałem już coś innego robić, natomiast kierownictwo muzyczne, że tak powiem, już nie kierownictwo e, tak zwane no, menadżerowie, tak?
Jeszcze mocniej. Tak, tak.
Tylko kierownictwo muzyczne zaczęli na mnie nalegać, żebym śpiewał to, co by oni chcieli, a ja chciałem śpiewać po prostu to, co ja chcę, no w końcu.
Mhm. A co oni chcieli? Co, co proponowali?
No różne, no nie powiem panu styl, no styl taki, w jakim ja jestem, ale my chcieli troszeczkę bardziej, wtedy bardzo zaczął być modny zespół Blood, Sweat and Tears, a ponieważ my mieli, mieliśmy w zespole i saksofon, i trąbkę, czyli zaczęli wyrabiać takie, takie brzmienie właśnie pod Blood, Sweat and Tears.
Jaki styl? Mhm. Czyli czarne brzmienia. Tak. Mhm, mhm.
Zresztą to też tam na tej mojej pierwszej płycie, na, na longplayu, to można właśnie posłuchać tytułu tej płyty, Bądź dziewczyną z moich marzeń, gdzie wszystkie piosenki są z rurami i tak dalej, i tak dalej. Ja, ja, ja za tym nie przepadałem, w związku z tym powiedziałem, kochani, ja was przepraszam, wy sobie róbcie swoje, ja będę robił swoje i zacząłem.
Mhm. E, Wiem, że na tych pierwszych występach podążała za panem e, mamuśka, tak? Mama.
No może nie podążała na, na, tych, na tych występach już jako Czerwono-Czarni, ale w tych wszystkich amatorskich wyjazdach moich, że tak powiem, na konkursy amatorskie, które się odbywały prawie w całej Polsce, to, to mamuśka ze mną jeździła oczywiście.
Aha.
A potem ja już zapraszałem jako, jako zawodowiec już, no to gdzie miałem tutaj bliżej koncerty, czy w krakowskim, czy, czy tu na Śląsku z Czerwono-Czarnymi, czy, czy później jeszcze to zawsze już mamę informowałem, kiedyś mi przyjechała nawet do Czechosłowacji jeszcze.
Mhm.
Wtedy nie, nie, nie można było, jakoś załatwiła i, i, no i dzień wcześniej zadzwoniłem, że jestem w czeskim Cieszynie, potem we Frydku Mistku i, i ni stąd, ni zowąd ona siedzi sobie na sali, czeka już na mnie.
A jak to, jak to było, proszę mi powiedzieć, bo lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte to w Stanach e, przede wszystkim e, narkotyki, e, hipisi. Jak wyglądało życie właśnie naszych polskich zespołów, tak od środka w tamtym czasie?
Fakt, że, że, że w tym okresie to właśnie hipisowskim, że tak powiem, wojna w Wietnamie i tak dalej, i tak dalej, te wszystkie sprawy, to Amerykanie wręcz prowadzili, jeżeli można byłoby tak nazwać, w rankingu
Mhm. Mhm.
narkotykowym. U nas nic takiego, u nas nic takiego nie było, muszę wam powiedzieć. U nas, jeżeli chodzi o, o, o muzyków, o, o zespoły, to myśmy naprawdę żyli ze sobą. Co prawda niedużo było tych zespołów, Ale żyliśmy jak jedna wielka rodzina. Nie było tego, że, że, że ktoś tam komuś zazdrościł, popatrz jak on ten zagrał solówkę, jak i ten, ten.
Mhm.
Nie, to byli skaldowie, czerwono-czarni, niebiesko-czarni, czerwone gitary, breakouci.
No tak, niewiele tych, stosunkowo niewiele tych y, najbardziej popularnych.
I niewiele, tak. I, i my i autentycznie my żyliśmy jako jedna fajna rodzina, nie my na akwarele, czy, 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 czy coś, to myśmy się spotykali na koncertach, na wielkich jakichś koncertach, na stadionach, czy, czy, czy gdzieś. Nikt nie, każdy tylko patrzył, mhm, ten ma chyba lepszą aparaturkę, no to trzeba będzie kupić, ten ma lepszą gitarę, to trzeba będzie już kupić, bo ten ma lepszą.
Mhm.
No to i, i na, na tej zasadzie po prostu i cały czas szła to, ta, ta, yy, ten wyścig szedł nie o, o kto, rywalizacja, kto lepiej, yy, kto większy przebój, kto ileś więcej przebojów w miesiącu zrobi, tylko kto będzie miał lepszy sprzęt.
Mhm. Rywalizacja o lepszy sprzęt raczej. Mhm. Mhm.
A co za tym idzie automatycznie, wiadomo, jak się ma lepszy sprzęt, to się robi, robi się lepszą muzykę.
Mhm. No dobrze, y, ale ja tak podrążę ten temat, wie pan, takich dopalaczy, bo y, narkotyki zostawimy, zresztą one chyba faktycznie nie były popularne tak jak y, dzisiaj y, w Polsce, ale co z wódeczką?
No to jest to, to, to było, to było normalne. To było normalne, tak jak jest do dzisiejszego dnia normalne przecież.
Mhm.
Nie ma narkotyków. Może są u, u, tych, u, u tych młodych y, y, ludzi, nie wiem, bo y, nie złapałem za rękę, y, ale no, słyszy się w tej chwili y, coraz to częściej o, o y, narkotykach, o mafiach narkotykowych i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o, o, o wódeczkę, to, to przecież to jest wszystko normalne dla człowieka, prawda?
Mhm. No tak.
Nie, nar- nie narkotyzowaliśmy się, prawda?
W jakichś racjonalnych ilościach.
No oczywiście, nie narkotyzowaliśmy się, natomiast dlaczego nie?
Mhm. Mhm. Y,
Zawsze lepsze samopoczucie.
Kilka, y, porozmawiajmy może troszeczkę o, o tym czasie, kiedy zespół przestał istnieć, pan odpoczął od y, estrady i przeczytałem w pewnym wydawnictwie, że przygotowywał pan powrót, ale przeszkodził panu w powrocie wypadek samochodowy. Co to było?
No, wolałbym już nie mówić na ten temat, tyle, tyle już się o tym mówiło. Po prostu miałem wypadek samochodowy, gdzie, gdzie, gdzie podczas tego wypadku samochodowego, oczywiście to nie ja prowadziłem samochód, miałem złamany kręgosłup szósty szyjny, tak właśnie na szczęście do, do samego rdzenia nie doszło, ale przez pół roku niestety musiałem, musiałem leżeć. No.
Mhm.
I przy okazji akurat przygotowywałem sobie nowy program.
z nowymi muzykami. Sam trochę komponowałem kilka piosenek.
Też był ten, też był ten okres, kiedy muzycy chyba pochodzili stąd, tak? Z okolic.
No tutaj z okolic Śląska, z okolic Opola.
Mhm.
Jeden z muzyków był ze Szczyrku, perkusista. A potem no oczywiście nazwałem ten zespół Nowa Grupa.
Mhm.
A dlaczego Nowa Grupa? Dlatego, że po prostu tych muzyków mogłem zmieniać w każdej chwili, jeżeli mi któryś z, z nich nie odpowiadał i, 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 i zmieniali się, w związku z tym musiałbym zmieniać ciągle nazwę zespołu na, na Bóg wie jaką, a nazwałem ją Nowa Grupa i dosyć długo trzymała się ta nazwa.
Nazwę. Mhm. Mhm. Ja jestem, wie pan, ciekawy, bo naprawdę niewielu, niewiele osób zostaje w takich miastach jak Bielsko. Wczoraj usłyszałem w jednym z programów muzycznych, jak wokalistka zespołu, zespołu znanego nam stwierdziła, że, że takie małe miejscowości to, to, to prowincja i, i tak, wie pan, no troszeczkę było mi przykro. Właśnie jak pan tutaj, dlaczego pan został w Bielsku, dlaczego nie Warszawa, dlaczego nie Szczecin, tam gdzie przecież są większe szanse na zostanie, w, wie pan, no, w czołówce na fali. Jak to w pana przypadku właśnie było?
To może nie tak, to może inaczej to, to sprecyzujemy. Ja y, nie zostałem, tylko ja wróciłem.
Mhm. Mhm.
Wróciłem po, po, po dwudziestu kilku latach.
Ale miał pan szansę prawdopodobnie zostać.
Oczywiście, naturalnie, miałem szansę zostania w Ameryce na przykład, czy w Kanadzie, czy, czy, czy gdziekolwiek.
Mhm.
No, przychodzą na człowieka jakieś po dwudziestu kilku latach tułania się, to tam, to tam, Warszawa, Łódź, Szczecin i, i tak dalej. I w końcu człowiek no, wraca na, na, te, na te swoje śmieci. Tym bardziej, że kiedyś jak, jak wyjeżdżałem z Bielska, to tak się bardzo chciało wyjechać w wielki świat.
Mhm.
Jak się w tym wielkim świecie trochę pobyło, to jak się już zaczęło przyjeżdżać tu w te góry do Bielska, do domu, to zauważyłem, że jednak mimo wszystko, no chłopie, masz telefon, możesz się kontaktować ze wszystkimi, przyjedź, wróć sobie do siebie, do domu i, i, i...
Tak, tak. Te odległości nie są aż tak astronomiczne, żeby...
Oczywiście, że nie. To nie jest Australia, to, to jest parę, parę godzin jazdy do Warszawy, czy, czy, czy do Łodzi, czy, czy wszystko jedno, gdzie na jakie koncerty.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Tak.
Także...
Tak, Krzysztof Cugowski kiedyś powiedział mi, że woli mieszkać w Lublinie, kiedy chce, kiedy ma nagrania w Warszawie, wsiada w samochód i po prostu po dwóch godzinach jest, jest w Warszawie, a on preferuje spokój i, i też...
No oczywiście. No oczywiście.
Mhm. A tak, tak, takie pytanie zasadnicze, czy jest pan szczęśliwy dzisiaj?
A dlaczego miałbym być nieszczęśliwy?
No, to już, to już stwierdz-, pana stwierdzenie, pana pytanie, nie odpowiadajmy.
Ja jestem, jestem szczęśliwy, oczywiście.
No, no. Jest pan szczęśliwy. Czy pan by coś zmienił w swoim życiu, gdyby tak okazało się, że ma pan szansę, yy, no, zacząć to życie jeszcze raz? Czy byłoby, byłoby to spotkanie z piosenką?
Podejrzewam, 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 że, że nie, aczkolwiek myślałem na ten temat. Chciałbym ewentualnie jeszcze raz, jakbym, jakbym się urodził, to chciałbym zostać pilotem, nie wiem, może marynarzem, ale to wszystko się wiąże również z tym, z jazdami, z niebyciem w domu.
Mhm. Mhm.
No to
Czyli odpowiada pan o taki typ wędrownika.
tak, tak jest, ale już teraz coraz to mniej.
Mhm.
No to już przychodzi ten wiek, że człowiek naprawdę już chce siedzieć.
Mhm.
Owszem, no, nagrywam jeszcze koncerty. Nagrałem płytę niedawno nową zupełnie. I nie wiem, kiedy się ukaże, bo to też jest potrzebny sponsor do tego.
Mhm.
Ale ja mam nadzieję, że niebawem się ukaże.
Mhm.
I, no, i to, to, to te ciągłe jazdy takie, to, to są właśnie to, co bym ewentualnie chciał być albo lotnikiem, pilotem, międzynarodowym oczywiście, albo marynarzem, nie żeglugi lądowej, ale wielkiej.
Rozumiem. Kiedyś tak mówiono jeszcze za życia Mieczysława Fogga, krążyły anegdoty na temat no, tych lat, które Mieczysław Fogg występuje na estradzie. Chciałem pana zapytać tak obiektywnie, co pan sądzi, czy, czy jest jakiś limit? Czy jest jakiś limit, gdzie artysta powinien zrezygnować z występów, przejść na, na tak zwaną emeryturę, czy powinien występować do końca, dopóki ma głos?
Proszę pana, o właśnie, i tu jest, tu jest to najważniejsze. Dopóki ma głos, jeżeli mówimy o, o piosenkarzach czy o piosenkarkach, to wydaje mi się, że jak jeszcze ma fajną prezencję, jak ma jeszcze ten głos, śpiewa czysto i no, ma szansę jeszcze do śpiewania, to, to powinien śpiewać jak najdłużej.
Mhm.
Natomiast jeżeli już się coś dzieje z głosem, przede wszystkim z głosem, już nie mówiąc o kobietach, o piosenkarkach, już się coś dzieje z urodą, no to, to raczej powinno się...
Co ważniejsze, uroda czy głos?
Je, w przypadku tych starszych
Mhm.
Podejrzewam, że uroda <laughs> jednak mimo wszystko, bo urodą trosze, trochę nadrabiają nad, nad, nad głosem.
Mhm.
Natomiast nie, bo jedno i drugie powinno iść w parze.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o, o mężczyzn, to, to, to mówił pan o, o, o Foggu. Fogg śpiewał przecież do, do samego, do samego końca i to już, yy, ale przeważnie śpiewał już z pełnych playbacków.
Mhm.
To znaczy yy, podkład i no, po, po prostu z taśmy śpiewał już jak nie swoim głosem, bo kiedyś pamiętam, usłyszałem go gdzieś na żywo, nie pamiętam, czy to jakieś wspominki festiwalowe były, czy coś, to już nie za bardzo można było tego słuchać.
Mhm. A wie pan, ja pytam dlatego, że niedawno oglądałem też występ, proszę pana, ojej, teraz no w Stanach, w Stanach Zjednoczonych, Franka Sinatry. Franka Sinatry.
No, no, no najlepszy przykład.
Wie pan, to, no więc właśnie o to chodzi. Dlatego właśnie pytam, wie pan, czy, czy ludzie w wieku, tak jak Frank Sinatra, siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat, czy oni jeszcze powinni występować?
To już naturalnie, to jest, to jest legenda.
Mhm. Bo wie pan, wytwarza się, wytwarza się, nawet gdy ten człowiek nie ma głosu, to niektórzy z nich potrafią wytworzyć jakiś specyficzny klimat.
Klimat, tak.
Właśnie, właśnie o to chodzi.
Tak jest, tak jest, oczywiście.
Mhm. Mhm. A...
Oczywiście, czy Dean Martin na przykład, no wiadomo, wyjdzie sobie z kieliszkiem whisky na scenę i, i też ma już swój wiek, prawie siedemdziesiąt lat, prawda?
Mhm.
Zaśpiewa. Jak już nie zaśpiewa takim głosem jak przed trzydziestu czterdziestu laty w filmach Rio Bravo czy jakimś tam innym filmie, no ale zrobi ten specyficzny klimacik taki.
Mnie się wydaje, mnie się wydawało, że on zmarł, ale to w takim razie jestem, yy, no, jestem chyba, chyba do tyłu z tą informacją.
Z Deanem Martinem?
Tak.
Ja mówię o tym, co kilka lat temu jeszcze było.
Aha, aha. Bo ja nie jestem, nie jestem pewien, właśnie tak mi się tylko wydaje, ale tak jeszcze wracając na, na króciutko, bo czas nas niestety goni.
Też nie, nie jestem pewien. A szkoda.
No właśnie, tutaj zapowiadamy Państwu, że spotkanie z panem Jackiem na pewno jeszcze, jeszcze się odbędzie. Będziemy kontynuować te wspomnienia. Chciałem tylko na zakończenie pana zapytać właśnie o nową płytę, koncerty, bo wiem, byłem na jednym koncercie, publiczność dopisała, no i przeżywała naprawdę fantastyczny, fantastyczny recital, kiedy pan wspomniał te swoje naj, najbardziej znane przeboje i, i nowe z nowej płyty, więc yy, wiem, że pan koncertuje. Gdzie następny koncert, kiedy płyta, no i kiedy spotkanie z publicznością bielską?
Proszę pana, nie wiem kiedy koncert z publicznością bielską, bo najmniej, najbardziej rzadko zaprasza mnie właśnie Bielsko.
Paradoks.
No to nie paradoks, ale bo być może ktoś mnie nie lubi, prawda, z, z tutejszych z tutejszych, że tak powiem, władz kultury i tak dalej, i tak dalej. No ale to, to nieważne, bo ja sobie jakoś radzę. Żałuję tylko bardzo, że, że bardzo rzadko mogę występować w Bielsku. Natomiast yy, znakomicie sobie radzę w całej Polsce, tutaj na Śląsku, rzeszowskie, poznańskie, bydgoskie, gdańskie, szczecińskie, no, no cała Polska praktycznie, gdzie, gdzie grywam koncerty.
Mhm. Mhm.
No, tak jak pan powiedziałem, najmniej grywam w Bielsku. No może to się jeszcze jakoś zmieni kiedyś.
Mhm. To gdzie pana można usłyszeć w najbliższym czasie?
Proszę pana, w najbliższym czasie, to jest pod koniec miesiąca, bodajże dwudziesty ósmy, jeżeli dobrze sobie przypominam, to ma być, ma mieć dwa koncerty w Rzeszowie.
Mhm. Mhm.
Po czym w kwietniu bardzo duży koncert razem z Trubadurami, z Krzysiem Krawczykiem, chyba, chyba on będzie w Warszawie. To są takie z tych większych, z takich większych koncertów.
Mhm.
Natomiast z mniejszych koncertów, no to wiadomo, to się, to grywam takie, takie recitale, powiedzmy, czy w Rybniku, czy w Sosnowcu, czy, czy, czy w Tychach, czy, czy nawet tutaj w Czechowicach, czy w Goczałkowicach chociażby też.
Mhm. Mhm. No tak, pamiętam, y, y, pan miał restaurację, kawiarnię muzyczną.
No bardzo, bardzo, to nie ja miałem, to miał, to był właściciel mój przyjaciel, a ja tam taki, tak jest i muszę wam powiedzieć, że, że, że w tak zwanej Warszawce y, y, mówi się ciągle tylko o tym, że Lech ma y, y, knajpę, no, że ma lokal, gdzie, gdzie wszyscy śpiewają, no bo faktycznie ja zapraszałem, y, y, bardzo dużo zapraszałem artystów, kolegów, swoich przyjaciół, koleżanki, zespoły na te właśnie koncerty do Goczałkowic.
Aha. Rozumiem. Tak, no ale fama niesie, że szefem był. Mhm.
No i a później się już tak, tak się, tak się taka atmosfera zrobiła, aha, no Lech ma już, prawda, swoją restaurację. Chciałbym mieć, ale to nie wiem jak tak.
Wszystko przed panem.
No oczywiście.
Wszystko przed panem. Tego panu życzę. Dziękuję serdecznie za spotkanie z nami.
Ja również.
Telewidzom przypominam o konkursach. Za chwileczkę rozwiązanie konkursów, nagrody i porozmawiamy sobie jeszcze na temat przyszłych programów. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję również, kłaniam się.